Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, jak jadę z Angeliką gdzieś na wakacje, tylko ja i ona. No i teraz wiadomo, moja niunia Szarlotka. To zawsze jak nagrywamy vlogi, próbujemy pokazać coś innego. Angelika jest mocno kreatywną osobą, mega estetką i nagrywa rzeczy z takich ujęć, że ciężko to powtórzyć. Ja nawet nie chcę, bo oczywiście nie chcę plagiatować, ale jest jedna rzecz, której Angelika mi nie zabierze. Przez to, że nie jest ranek panek, przez to, że nie jest rannym ptaszkiem, otóż ta rzecz, której mi nigdy nie zabierze, to wschody słońca. Jestem właśnie na wschodzie słońca, jest godzina, już wam mówię, która, zawsze wam mówię. Jest godzina szósta jedenaście, ja wstałem o piątej dwadzieścia, także zapraszam do oglądania, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób, dążymy do czegoś tam, mamy odległe cele. Zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden. A to, co się zmienia, to zobaczcie, pierwszy raz w życiu mam kompana do wschodu słońca. Halo, dzień dobry! Zobaczcie, szósta rano. Ale żeby nie było, że ja się nad dzieckiem znęcam. Szarlotka poszła spać o dwudziestej. Ona jest totalnie przestawiona tak jak ja w tym czasie, czyli żyjemy jeszcze w polskim czasie. Wstajemy i działamy w tym czasie, także jesteśmy gotowi do działania, jesteśmy wyspani. Ja pomogę, daj rączkę. Idziemy na wschodzik słońca? Pierwszy wschód słońca z moją córką. Zapamiętamy to na długo. Ty i tatuś. Wschodzik słońca w Meksyku. Kiedyś jak obejrzysz ten film, Szarlotka, osiemnastoletnia Szarlotka, jeśli to oglądasz, mam nadzieję, że się cieszyłaś, że cię tak zabierałem. Ranek panek czy nie? Ranek panek! Jestem jeszcze na basenie, bo, bo tam troszeczkę wieje. Jak już pójdę tam, to muszę bardzo mocno niunię wsadzić w wózek, opatulić w kocykach. Patrzcie, jaki piękny widok, jak to wygląda. Fajna atmosferka jest. O, w szoku jesteś. Proszę bardzo, ekwipunek, co by nie było e, nudno, nie było głodnie <laughs> na, na wschodzie słońca, proszę.
I've been alone for what seems like forever. Try to hold it together, but I'm losing my grip. I need someone.
Jak jest super po prostu. Jeśli chodzi o wizualnie, to, to nie widać jakiegoś wybitnego wschodu słońca, ale może zaraz jeszcze będzie. No niesamowite uczucie. Wiecie dlaczego? Bo zawsze jak tu jestem, na, znaczy zawsze jestem, jak jestem na wschodach słońca, może wiać, ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać, to zawsze bierze mnie jakaś nostalgia, jakieś wspomnienia, jakieś tam rozmyślenia i tym razem e, bierze mnie coś takiego, że już tyle lat ze mną jesteście i widzieliście nieraz wschód słońca ze mną. Czy to był na Madagaskarze, czy to na Dominikanie, czy w sumie nie pamiętam, gdzie jeszcze nagrywałem wschody słońca, ale było tych sytuacji kilka. To teraz nagle przychodzę na wschód słońca tak jak zawsze, tylko że z moją córką. I to jest niesamowite. Córa, pierwszy raz z moją córką. Jeszcze, nie wiem, rok temu jak byłem na wschodzie słońca, nie miałem córki. A teraz proszę, Charlie? Charlie? Czaruś! A teraz mam córkę, która mnie nie słucha. Tak się dorobiłem. Tak się dorobiłem. Co ty tam widzisz? Tak, no pewnie, maseczka, prawda? A jeszcze chcę się pożalić na siebie, jakby ktoś myślał, że jestem takim super ojcem, to pomyliłem dzisiaj, jak wychodziliśmy, kocyk z moimi, znaczy to z moją koszulką, nie, z moimi spodenkami, sorry. To są moje spodenki i służą dzisiaj Szarlotce jako kocyk. Dawaj, dawaj, co ty robisz?
Showed me what love could be like. What can I say? What can I say? I know it sounds like I'm crazy, but I Need to believe in you to get through my life. Then suddenly you are here inside my head everywhere. Where did you come from?
I jest moja narzeczona, niestety nie porozmawiamy z nią za dużo, ponieważ jeszcze się nie obudziła do końca.
Nie, mogę porozmawiać.
Tak? Te pierwsze wrażenia po wczorajszym treningu, jak rano wstałaś.
Dobrze, nie mam jakichś wielkich zakwasów.
Czyli było fajnie?
Wczoraj za dużo nie powiedziałam, bo już byłam zmęczona po tym treningu. Ale jest taki, że na pewno zmęczycie się, ale nie wkurzycie się, bo ja nieraz ćwiczyłam i się wkurzałam, jakoś mnie denerwowały te ćwiczenia.
No i to, co powiedziałem u ciebie, że Adrian ma taką energię, nie?
Taka byłam rozdrażniona.
Adrian ma taką energię, taką spokojną, płynną, ale jednocześnie jest tam dawaj, dawaj, nie? Żeby cisnąć.
Tak, nie, no nie jest taka spokojna, jest taka, wiesz, jak ma być.
No nie wiem, jak to nazwać, tak jakby w intonacji głosu ma, o tak może.
Tak.
Bo nie powiem, że spokojna energia na treningu, wiadomo. Ale taka intonacja, nie?
Nie, jest naprawdę przyjemne do zrobienia.
Jesteś zadowolona?
Polecam.
Dzisiaj drugi dzień?
Tak. Zobaczymy. Zobaczycie, jak nie schudnę, to nie kupujcie.
Zobaczcie, jaki jest zestaw już do śniadania. Sok pomidorowy, tabasco i wódeczka. Czyli jak dobrze wiem, to robimy margaritkę, tak?
I'm wondering, baby, are you made up of for real? Say, can you feel what I feel? 'Cause I can't tell if I'm just
Wow, jakie masz śniadanie piękne.
Mama stworzyła szyneczkę.
Tak, zobaczcie, co tutaj mamy. Jakiś goferek, szyneczka, awokado. Mm. Proszę, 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 proszę.
Na pół, bo ona to wiesz.
Proszę bardzo. Wow. Arbuz jest pyszny, nie dokończyłem. Jakieś mamy mango, awokado, yy, papaję, szyneczkę, dobre? Wow.
W ogóle czekaj, ja fit.
Moja gwiazdeczka również zdrowo się odżywia, jest w treningu, zdrowo się odżywia, cudownie.
Tak.
Zobaczcie, awokado. Podobnie jak Niunia w sumie.
Tak. No ja robiłam śniadanko, więc muszę nabrać siły.
Tak.
Nic nie jadłam dzisiaj.
Smacznego. I ja tak sobie pomyślałem, że skoro, skoro ja dzisiaj, ja przez ten wyjazd tak zdrowo jem, to szybko będę wam za każdym razem mówił, co ja jem. Może jakaś inspiracja, albo po prostu będziecie mnie sprawdzać. Kurczaczek, owocki, y, omlet, łosoś i ogórek. Także na każdym dzisiaj posiłku będę wam pokazywał, co jem. Takie troszeczkę, kiedyś się nagrywało takie coś, nie? Co jem w ciągu dnia.
Tak. Tak.
Smacznego!
Smacznego. A ja ładnie jem?
Smacz... Co? Jak dziecko, ładnie jest, bardzo ładnie.
No, ale dobre?
<laughs> Bardzo dobrze. I za chwilę trening drugi.
Mm?
Hola, gracias. Za kolejny dzień. Zdróweczko. Nie, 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 nie o to chodziło. Dobra, masz łyżkę.
To jest gazowane.
<laughs> Ale dobre! <laughs> Przepraszam bardzo, jeszcze Angelika mnie tutaj wyśmiała, bo rozmawiamy teraz o tym, o tej wódce, soku pomidorowym i o tabasco i ja powiedziałem, że margarita.
No nie, margarita jest na przykład z truskawek. Taka gęsta.
Naprawdę?
Bloody Mary.
No.
Nieraz piłam, pamiętasz?
Znaczy to ja wiem, to mi się...
Sok pomidorowy, wódka i tabasco.
Dobrze, dobrze, akurat co do, co do, drink, co do drinków nie mam się co z tobą kłócić.
Tylko margaritę możesz sobie zrobić. No nie.
I've been alone for what seems like forever. Try to hold it To get.
Mamy niemały problem, ponieważ działa nam tylko jedno, znaczy ogólnie mamy w pokoju tylko jedno gniazdko takie dla, wiecie, dla Europejczyków, wiecie, o co chodzi. Resztę są inne i niestety to jedno gniazdko zaczęło nam szwankować. Mam trzynaście procent baterii, Angelika ma mało na laptopie, a montuje dla was film, także wszystko jest teraz na włosku. Poszedłem na recepcję, kazali mi kupić, więc wracam do domu po portfel i idziemy kupić tą przełączkę, w sensie nie w recepcji, tylko gdzieś jest w kiosku i mam nadzieję, że będzie, bo, bo lipa, czternaście procent na aparacie, osiem procent na telefonie. No i nie mamy gdzie ładować. A zaczynamy w ogóle dzień, dopiero Angelika kończy montować dla was film, także prawdopodobnie już dzisiaj go zobaczycie, w sensie, no jak już wy to oglądacie, to e, kilka dni temu. I idziemy za chwilę na plażę. Planuję dzisiaj wykupić dla mnie i dla Angeliki masaż. E, miejsce na plaży pod daszkiem, także to mnie ekscytuje i mam nadzieję, że wypali.
Hey, I've got you on my mind. Yeah, you're all that I think about. You know you got me going wild. And what
Luka właśnie poszedł po ręczniki, a ja wam muszę powiedzieć, że niestety, ale wczoraj zostawiłam tutaj moją książkę, którą dopiero zaczęłam czytać. Charlie Zabawki, Charlie Wiaderko. Po prostu zostawiłam pod um, palmą i poszłam jeść. Nie wiedziałam, że już nie wrócę tutaj. Luka powiedział, dobra, to chodźmy już do pokoju, bo była chyba godzina szesnasta. I dopiero w pokoju ogarnęłam, że zostawiłam sobie tutaj te rzeczy. Więc stwierdziliśmy, że idąc na kolację po prostu zahaczymy o plażę i weźmiemy te rzeczy ze sobą. Leżaki były poskładane, także zostaliśmy bez tych rzeczy, a mi jest strasznie smutno, bo wiecie, zabawki możemy kupić, a tą książkę naprawdę ona mi się tak spodobała i tak mnie wciągnęła, że niestety...
Oba! Angelika właśnie poszła gdzieś zadzwonić i powiem wam, jaki szykuję na niej prank od początku dzisiejszego poranka. Znaczy to nie jest jakiś tam wybitny prank, po prostu w planach mam, żeby pójść dzisiaj na masaż. I my mamy taką piękną miejscóweczkę na plaży. No rajsko jest tutaj, jak widzicie, jest po prostu przecudownie. Palmy, e, lazurowa woda, jest miejsce do masażu, tylko jesteśmy z Szarlotką i oczywiście pójdziemy najpierw ona, później ja, albo odwrotnie, ale zapytam, znaczy wkręcę ją w zasadzie, że wynająłem jakąś obcą panią, czy to opiekunkę, czy jakąś panią z hotelu, żeby popilnowała Charlotte i my wtedy pójdziemy się pomasować, więc zobaczymy, jaką reakcję będzie miała Angelika. Możecie napisać w komentarzu, jaką wy, do mam mówię, jaką wy miałybyście reakcję. Czy wy byście powiedziały, ok, jestem na wakacjach, lecimy w to, czy jednak ta druga opcja, czyli nie no, w życiu, w życiu tego nie zrobię. Ja stawiam na to, że Angelika tego nie zrobi, że ona od początku się przestraszy tej wizji. Nie wiem, co dokładnie Angelika nagrywała, ale mówiła, że zgubiliśmy te wszystkie rzeczy. Znaczy zgubiliśmy, oż, e, umówmy się, Angelika, zostawiłaś po prostu to, prawda?
No, powiedziałam, że zostawiłam.
Tak, książkę też zostawiłaś? Ja myślałem, że tylko wiaderko.
Nie.
Tak się jarałaś.
Zostawiłam na leżaku. Powiedzieli, że tego nie ma, więc nie wiem.
Mam dla ciebie niespodziankę za to. W- wynająłem panią do, o, do opieki nad niunią i, i pójdziemy na masaż.
Chory.
Co?
Nie.
Kotek, czemu?
Jesteś nienormalny.
Czemu? No żartowałem. <laughs> Nie, no żartowałem, ale pójdźmy na masaż po sobie. Żartowałem z tą panią, no co ty? Pokaż oczy.
Nie.
Co nie?
Nie pokażę.
A co, co się stało? Płaczesz?
Nie.
O, pokaż. Masz zapłakane oczy?
Luka, bo ja, bo ja mam...
O Jezu.
Bo ja mam teraz okres, <laughs> mówiłam to już w swoim vlogu. I dzisiaj mam jakiś bardzo emocjonalna jestem.
No żart... Żartowałem. Niuniu, no gdzież to ty? W życiu mnie zostawił.
Ja pierdzielę, myślę, co to jest nienormalne.
Ale pytałem widzów, pytałem widzów, że ciekawe jak zareagujesz na to. <laughs> Jaki szok był. Nie spodobałaby ci się ta niespodzianka.
Nie.
Niuniu?
A ty byś dał radę być na masażu?
Nie, w życiu, w życiu, dlatego żart...
W Meksyku porywają dzieci na, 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 na narządy.
O Jezu, łez, łezka ci leci. Nie, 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 na pewno nie. Charlie, ja żartowałem oczywiście, ja nawet takiej pani nie znam. Nie wiem, czy taka oferta w ogóle jest, szczerze.
No jest.
Tak? Nie, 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 żartowałem oczywiście.
Beznadziejne żarty. No, <laughs> to moje hormony płaczą, to nie ja.
Nie, nie.
Wiesz co, ja po prostu nie.
Nie żartuję z tym masażem, ale znaczy w sensie, że, że już wykupiłem, ale może pójdę i wykupię, co?
Dobra.
Dobra?
Kasi. Kurde, ale mi dałeś żart. Weź. Jezu, byłam przerażona. Zostawiłbyś?
Nie, no przecież to ty w życiu.
No niby w hotel, hotel jakby ma zaufaną obsługę, ale...
Nie, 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 nie ma szans, nie ma szans, nie, nie, nie.
Kurde, w Meksyku.
To był totalny, to był totalny żart, nawet w Zabrzu nigdzie bym nie zostawił Niuni. Tylko ze opiekunką, którą zna i to długo. Ale...
Ona, ona jest taka akurat, że dla niej to nie byłby problem, bo ona lubi dużo, widzisz, obcych ludzi.
Mhm.
E, dużo obcych ludzi lubi. No lubi obcych ludzi, lubi się z nimi bawić.
Znaczy obcych, naszych przyjaciół lub kolegów, znajomych.
A w samolocie chciała iść do pani, do pana, więc to nie byłby problem, tylko chodzi mi bardziej o to, czy by ją ktoś nie porwał.
A no tak, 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 to prawda, to prawda. Bomba! Bomba! Matka wkręcona!
A ktoś do mnie ostatnio, znajomy powiedział, żebyśmy sobie wzięli jakąś opiekunkę i poszli tutaj do fajnego klubu, nie?
No, no nie.
Ja mówię, Jezus Maria, w życiu.
Hold it together, but I'm losing my grip. I need someone who can make me feel better. Wrap me up in a sweater, treat my pain.
Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, jak się zesra z hiszpańskim. Poszedłem, poszedłem zamawiać masaż i powiedziałem sobie, że mówię tylko po hiszpańsku. I faktycznie powiedziałem. Powiedziałem wszystko dobrze, ale tak niepewnie, jakbym nie powiem co miał gdzie. Angelika jest w sytuacji patowej. Niunia od godziny śpi, a jest bardzo głodna. Zobaczcie jakie...
Jestem taka głodna, że o której jedliśmy? O siódmej rano, tak? A jest czternasta.
Znaczy ja jeszcze jadłem drugi posiłek z Niunią. Ja drugi posiłek z Niunią jadę.
<laughs> Siedem godzin temu.
Zobaczcie.
Siedem godzin temu jadłam, widzisz, dlatego się tak trzęsę.
Ranek panek wstałaś, to tak masz. Zobaczcie, jest Bobo śpiący. Już y, dostałem pięć komentarzy, że jestem chamem przez to, że przez tą dupę co wstawiłaś. Że do widzów to robię. Ja nie robiłem tego do widzów, tylko że nagrywałaś, to pokazałem dupę. Ale dobra, no już.
Ale do, dobrze tam zablokowałam.
Tak.
Jakby myślałam, że pomyślałam sobie, żeby tego nie wstawiać, bo jest to takie niekul- niekulturalne, ale to takie nasze, śmieszne, więc
Zawsze tak będzie, co? Ja wiem, ale to sobie żartujemy, taki mood mamy. No, ale i tak dostałem po dupie właśnie tej przysłowiowej.
tak jest, jak się to pokazuje.
No, niestety.
<laughs>
Jeśli pokazujesz dupę, trzeba mieć ją twardą, nie?
No.
Może budzimy ją jakoś, bo ty przecież nie wytrzymasz.
Tak, bo jestem głodna. Wstawaj!
Nie, to weź.
Boże. No.
Moja babcia świętej pamięci, która zawsze budziła mnie do szkoły, robiła to tak. Angeliczko, proszę wstawaj do szkółki. A ja dalej spałam. Angeliczko. Jezu, co za dziewuszysko wstrętne, nie słucha się. To było w przeciągu jednej minuty, rozumiesz? To było takie Angeliczko, a później co za dziewuszysko wstrętne, wstawaj natychmiast, mi tą szarpała. Ja mówiłam, o Jezu.
A wiesz jak ja miałem? A wiesz jak ja miałem?
Ja.
Synku, szkółka, syneczku, Łukasz!
Mama, co ty mi zrobiłaś? Szarlociu, wstań.
Niunciu.
Żabko, wstawaj, wiesz?
Jest biedne dziecko. Ale naprawdę już trwa bardzo długo. Czaruś. <laughs> Jaki uśmiech taki.
Dzień dobry.
Ale ładny kadr mamy.
Mama, co ty mi robisz?
Masz tu siedzieć i czekać na jedzonko, dobra? Czekamy na jedzenie. Halo? Zobaczcie, jak obserwuję dzidzie. To jest cały czas obserwacja jednej dzidzi. Kolejny posiłek Halinki. Zobaczcie, podobno ładnie tutaj skomponowała. Znowu... Wow!
Ale musiałam ciasto wziąć, bo już nie dam rady.
Co?
No. Ale, oe, na te kobiece dni muszę, jedno.
Angelika? No dobra, dobrze, okej.
I tu mam, tutaj dam y, truskaweczki jeszcze Niuni i to jest, zobacz, też dla Niuni.
Okay. Niuni zestaw najlepszy, no.
I na koniec wafelek.
Ja dlatego się nie przypierdzielam o ciasto, bo mam...
Chcesz powiedzieć, nie przypierdol.
Nie, nie ma... Bo mam hot dog, znaczy środek jest super, bo są krewetki. No ale jedna, jednak było wow! Daj coś dla Niuni już, bo Niunia nie wytrzymuje. Broku, dzidzia, o! O, nie chyba, czy tak?
Ona je brokuły.
Wszystko. Zobaczcie, to jest dziecko jedzące wszystko. <laughs> A my zostajemy sami, córeczko. Tylko ty i ja. Tylko nie do buzi. O, jakie to jest wszystko śmieszne, jakie durne miny robisz. W jakich warunkach jesteśmy, zobacz. Czy może być lepiej? No, spójrz sobie, dokładnie, zobacz. Wow, tak, pomachajmy. Uhu!
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Hey, I've got you on my mind. Yeah, you're all that I think about. You know you got me going wild. And what I I want is you. Could you come a little closer? I want you by my side. And I'll try the
Luka się tutaj masuje, a spójrzcie po prawej stronie. Za chwileczkę będzie ślub. <gasps> Wszyscy już czekają na pannę młodą. Ale pięknie, co? Pod palmami. Pięknie. Sama bym chciała taki ślub, natomiast my bardzo chcemy, żeby byli dziadkowie Luki. No nasza naprawdę spora rodzina, a jednak ciężko byłoby kogoś przytargać dwanaście godzin z Polski. <laughs> E, także zostaniemy raczej przy ślubie w Polsce, ale przynajmniej można sobie popatrzeć. Podglądamy razem z Luką. <laughs> O, spójrzcie. <laughs> Płakać mi się chce. Boże, jak ja pewnie będę na swoim ślubie płakać.
Chodź tu na chwilę.
<laughs> Pięknie, co?
Ty, ty będziesz następna.
No wiem.
Nie płacz.
O, idzie dziewczynka z kwiatuszkami. Wow. Cholera mysza, to nie była panna młoda. Słyszysz? <laughs> To była druhna. <laughs> Teraz idzie panna młoda. <laughs> O, zobacz, Charlie, to jest pani młoda, panna młoda. Nie płacz, spójrz. <gasps> O. <laughs> Ale to piękne. Będę płakać. Boże, wyglądam jak kretynka. Płaczę na obcych ludzi ślubie. To się nazywa być emocjonalnym człowiekiem.
Wróciliśmy właśnie z plaży, wróciliśmy właśnie z masażu, Nina idzie za chwilę spać, ja idę na trening i widzimy się z treningu. Teraz odkładam kamerę, bo jest mleczko i jest spać, także widzimy się na siłce. Elo! Mam nową metodę wiązania butów i ktoś mi dzisiaj napisał, że tak wiążą psychiczni ludzie, także nie wiem, dlaczego tak ktoś napisał.
River of tears if you don't merengue.
Kończy się ten dzień, a obiecałem wam, że będę pokazywał wszystko, co jem, także dzisiaj zobaczcie na kolację jakieś mięsko, krewetki. Widziałeś, że mam tego? Jak się nazywa? Lobstera? A, nie możesz mówić, tak? Dobrze, Angelika nie może mówić. E, ryż, dziki, biało-czarny, co? Co dlaczego? A, no bo nie nie bują, przecież widzą. M- mamy inteligentnych widzów, <laughs> widać, co, co robisz. Także tutaj moje kreweteczki, mięsko, Angelika tutaj ma e, kalmary, krewetki. O, także się dzisiaj złamaliśmy, <laughs> jak ty wyglądasz. Złamaliśmy się tylko raz. Ja kanapeczka, ty...
Ja ciasto, ale zobacz, ile sobie naładowałam krewetek. Czy to nie jest przegięcie?
Widzę. Nie, na kolację, dobrze.
Mam tutaj krewetki w paei, mam krewetki em, smażone, mam kalmary smażone, mam krewetki e, w tajskim jedzeniu i mam krewetki takie normalne.
Smacznego.
Chyba przegięłam.
Nie mało, ale smacznego. Dobrze, my się już chyba żegnamy. To był niesamowity dzień pod tym względem, że nie spodziewałem się, że na moim vlogu będzie ślub. Był masaż, był ślub, fajnie było, nie?
Eee, tak, był uroczy, ja w trakcie byłem masowany, także dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. E, również możesz zaobserwować Angelikę, ponieważ dąży do siedmiuset tysięcy, ja już nie mam do czego dążyć. Ja już nie mam do czego dążyć, znaczy póki co nie mam do czego dążyć, więc wspierajcie Angelikę, zostało bardzo mało do siedmiuset tysięcy.
Tak. Już mało zostało.
Kończymy tego vloga w następnych vlogach, żebyście nie myśleli, że my zostajemy tu w hotelu i będziemy tylko nagrywać hotelowe rzeczy. W następnych vlogach i u mnie, i u Angeliki jedziemy gdzieś. I to tyle mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo za oglądanie. Siema, nara.